Wernisaż wystawy Witolda Kowalskiego zgromadził wielu sympatyków jego twórczości i znajomych. Dokonania jubilata są dobrze znane nie tylko w Radomiu, a znajomość prac sprzyjała rozmowom o sztuce autora wystawy. Sam artysta podczas otwarcia tradycyjnie mówił niewiele.
Mam wielkie zadowolenie z tego, co robię. No i pozwala jeszcze pożyć trochę zwyczajnie. No mam trochę szczęścia pewnie w tym wszystkim, bo to tak jakoś się wszystko dobrze układa, że robię to, co lubię na ogół.
Autor wystawy uchylił też rąbka tajemnicy na temat roli, jaką odgrywa jego małżonka.
Mam święty spokój ze wszystkim. Ona jest moim aniołem, stróżem, opiekunem i w ogóle. Moja Małgosia tam gdzieś z tyłu się schowała. <laughs> A tu jest. I dzięki temu mogę pracować. Nawet i pracownię znalazła.
Jubileuszowa wystawa nie ma charakteru przekrojowej ekspozycji. Artysta zaprezentował głównie obrazy z ostatnich lat. Wcześniejszą twórczość przypomina między innymi dobrze znana Grobla z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Nie brakuje oczywiście pejzaży. Im artysta poświęca od lat najwięcej uwagi. Z okazji jubileuszu Witold Kowalski otrzymał nagrodę prezydenta Radomia. Wręczyła ją dyrektor łaźni Beata Drozdowska.
Dla Witolda Tomasza Kowalskiego z okazji jubileuszu czterdziestopięciolecia pracy artystycznej. Podpisał Andrzej Kosztowniak, prezydent miasta Radomia. Ja niniejszym wręczam pani.
Dziękuję bardzo.
Wystawa będzie czynna do dwudziestego pierwszego listopada.